Niezależnie od tego, jak bardzo opozycja będzie chciała utrudnić realizację projektu pod roboczą nazwą Filharmonia Kaszubska, mieszkańcy Wejherowa nie mają się czego obawiać. Jej budowa rozpocznie się pod koniec stycznia. Dzięki staraniom władz miasta trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku prezydent podpisał umowę z wykonawcą firmą Mitex.
Biorąc do tego pod uwagę częste głosy opozycji mówiące o tym, że to Centrum Kultury jest niepotrzebne, że jest za duże, że można inny obiekt budować, mieliśmy obawę, że do tej budowy Centrum Kultury by nie doszło. W związku z tym, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, postanowiliśmy podjąć wszelkie działania związane z podpisaniem tej umowy.
W wyniku przetargu wybrano najkorzystniejszą ofertę na wykonawcę projektu. Od tej decyzji odwołał się jeden z przedsiębiorców biorących udział w przetargu. Sprawa trafiła do Krajowej Izby Odwoławczej w Warszawie. dwudziestego dziewiątego grudnia odbyła się rozprawa, natomiast trzydziestego grudnia sąd wydał werdykt, w którym przyznał rację władzom miasta i orzekł, że przetarg rozstrzygnięty został zgodnie z prawem. Pomimo nieuchwalenia budżetu na dwa tysiące dziesiąty rok przez radnych P O i radnego Zbigniewa Chuchałę oraz związanego z tym ryzyka utraty czternastu milionów złotych, władze miasta wykorzystały jedyną szansę na uratowanie środków unijnych. Było nią podpisanie umowy po trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, ale przed pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku.
Jak Państwo wiedzą, nie jest uchwalony budżet miasta Wejherowa. Ale skoro nie jest uchwalony budżet, to obowiązuje ostatni wieloletni plan inwestycyjny uchwalony przez radnych w roku dwa tysiące dziewiątym. W tym ostatnim wieloletnim planie inwestycyjnym uchwalonym przez radnych w roku dwa tysiące dziewiątym jest Wejherowskie Centrum Kultury. Ale ten W P I obowiązuje tylko do końca roku. On już dzisiaj nie obowiązuje, bo dzisiaj mamy rok dwa tysiące dziesiąty, no i mamy sytuację taką, że nie mamy budżetu. Ale trzydziestego pierwszego grudnia ten budżet jeszcze był na rok dwa tysiące dziewiąty, a załącznikiem do niego jest właśnie W P I. Z tego powodu mogliśmy do końca roku tą umowę zawrzeć. Dodam, że w Centrum Kultury było w wieloletnim planie inwestycyjnym od listopada roku dwa tysiące ósmego, a więc przez ponad rok radni wielokrotnie tą decyzję podtrzymywali. W związku z powyższym uważamy, że mamy moralne prawo, także biorąc pod uwagę rozwój miasta i dobro mieszkańców, taką umowę zawrzeć.
Dotychczasowy budynek Wejherowskiego Centrum Kultury nie spełnia wymogów bezpieczeństwa i wymaga natychmiastowej przebudowy. Nowy budynek wielofunkcyjnego Centrum Kultury obejmować będzie salę na czterysta osób o funkcji kinowej, koncertowej, teatralnej i widowiskowej. Ponadto powstaną pracownie i sale, w których odbywać będą się zajęcia dla dzieci i młodzieży. Inwestycja ma kosztować około czterdziestu ośmiu milionów złotych.